Przygotowania do zaprzysiężenia. Krzysztof Bosak odniósł się do zbliżającego się zaprzysiężenia rządu i nowej kadencji Sejmu, podkreślił znaczenie uporządkowania formalności oraz zapowiedział aktywne uczestnictwo Konfederacji w pracach parlamentarnych od pierwszego dnia.
W Sejmie przygotowania idą pełną parą. Widać dużą ekscytację, jeśli mogę tak powiedzieć, czy też poddenerwowanie zbliżającą się uroczystością. W tej chwili mam wrażenie, wszyscy się skupiają już bardziej na logistyce niż na polityce, przynajmniej wewnątrz kancelarii Sejmu. To znaczy ruch ma być zupełnie zmieniony, szykują się manifestacje przed Sejmem. Spodziewamy się, że wielu przede wszystkim sympatyków prezydenta przyjdzie przed Sejm. Przyjeżdża dużo gości i z kraju, i z zagranicy. Sale będą wypełnione. Oczywiście na sali sejmowej będzie Zgromadzenie Narodowe i niewielka reprezentacja gości. Natomiast wielu gości będzie w innych salach oglądać transmisję, będzie tego dnia w Sejmie, więc przygotowania do tego trwają. Są zaangażowani w to no, bardzo wielu pracowników Kancelarii Sejmu. No i w międzyczasie równolegle, poza tymi przygotowaniami, trwa normalna praca legislacyjna i, i cały czas trwają obrady Sejmu.
Czyli spodziewa się pan, że wszystko zgodnie z planem przebiegnie?
Nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej.
To moje pytanie zatem, no,
Przesłuchanie Szymona Hołowni i relacja z Donaldem Tuskiem. Bosak skomentował rolę Szymona Hołowni jako marszałka Sejmu, wyrażając ostrożny sceptycyzm wobec jego deklarowanej bezstronności. Zwrócił też uwagę na bliskie relacje Hołowni z Donaldem Tuskiem, ale zauważył też, że nie chce być jego podnóżkiem.
bo marszałek Sejmu ma być przesłuchiwany w prokuraturze w związku z tymi swoimi zapowiedziami, czy tym, co powiedział w mediach. I moje pytanie, czy uważa pan, że usłyszymy, kto nawoływał marszałka Sejmu do tego zamachu stanu, czy raczej to przycichnie?
Szymon Hołownia nie wygląda mi na samobójcę politycznego, więc yy, ciekaw jestem, jak to rozegra. Yy, powiedział A, pewnie nie będzie chciał powiedzieć B, ale nie wiem, co zrobi.
No właśnie, ale też jak pan odebrał te zapowiedzi marszałka Sejmu, tego, co się działo, do czego był nawoływany?
No wydaje mi się, że
Dlaczego to zrobił? Dlaczego o tym powiedział w ogóle w mediach? Bo to jest też komentowane szeroko.
No wydaje mi się, że chciał pokazać jakąś swoją asertywność wewnątrz koalicji rządzącej i wydaje mi się, że mu to ciąży, że zaczął być traktowany jak przystawka Donalda Tuska. No to, że to powiedział, nie stawia w zbyt dobrym świetle premiera, zmusiło do tłumaczenia się, odcinania i, i, i wydaje mi się, że też o to chodziło, żeby postawić premiera w kłopotliwej sytuacji i pokazać, że nie jest bezwolną marionetką, tylko że jest politykiem, który ma swoje czerwone granice, czerwone linie i których nie przekracza.
A niektórzy mówią, że to może być taki polityczny koniec marszałka Sejmu, że ostatnio rozmawiałam na przykład ze Zbigniewem Ziobrą, który twierdzi, że premier będzie chciał go tutaj, cytat, wdeptać w ziemię w sensie politycznym. Jak pan uważa?
Pewnie tak, pewnie tak, ale i bez tego myślę, że cel byłby ten sam, więc nie, nie, nie jestem pewien, czy tutaj specjalnie wiele zaryzykował. To pytanie już o samą psychologię premiera Tuska.
Natomiast polityczny koniec w polityce to utrata wyborców. To jest pytanie, ilu wyborców widzi ciągle w Szymonie Hołowni i w jego partii atrakcyjną propozycję wyborczą. Ja do tych ludzi nie należałem, nigdy nie byłem zafascynowany propozycją Szymona Hołowni, więc trudno mi się też wczuwać w ich umysły i w ich polityczne serca, a do tego się to w gruncie rzeczy sprowadza. Jeżeli Szymon Hołownia rozczaruje swoich wyborców, to to będzie polityczny koniec, a to, że jedna czy druga partia, czy lider go atakują, no to jest codzienność nasza w polityce, że się atakujemy nawzajem, czy jesteśmy atakowani.
Myśli pan, że Szymon Hołownia może nie ustąpić z tej funkcji marszałka Sejmu, bo wiemy, jaka jest umowa koalicyjna, że zgodnie z nią ma ustąpić i Włodzimierz Czarzasty ma być marszałkiem Sejmu. Pytanie, czy może tego nie zrobić Szymon Hołownia?
No jeżeli koalicja będzie funkcjonować prawidłowo, to, to zgodnie z ustaleniami koalicyjnymi powinna być zmiana. I to jest pytanie o to, czy oni są tam wewnętrznie podogadywani. Ja nie uczestniczę w ich rozmowach, więc trudno jest mi to komentować. Myślę, że lepiej zaprosić na moje miejsce tutaj kogoś z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, z Lewicy czy, czy z P S L u, albo jakiegoś komentatora, który skupia się głównie na plotkowaniu z nimi. Ja do takich osób nie należę i taka osoba będzie tu więcej mogła w stanie mogła powiedzieć.
Jasne, ale jest pan w tej polityce bardzo, bardzo długo już. I też słyszałam, słyszałam pana komentarze, no ja myślę, że bardzo długo, słyszałam pana komentarze na ten temat i zaciekawiło mnie to o tyle, że słyszałam, że pan twierdzi, że może nie ustąpić z tej funkcji marszałka Sejmu.
Bez przesady.
I tutaj moje pytanie, czy w pana ocenie politycznie powinien to zrobić? Tak naprawdę. Czy to może w tej, w tej sytuacji być pomocne?
Panie redaktor, ja jestem z tej szkoły, że uważam, że zawartych umów należy dotrzymywać. Natomiast też należy dodać, że należy dotrzymywać umów, z których także druga strona się wywiązuje. I tak naprawdę my nie wiemy, co tam dokładnie dzieje się za kulisami, to znaczy na ile premier i politycy Platformy wywiązują się z umów zawartych koalicyjnych z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt. Widać, że realizacja jakichkolwiek postulatów programowych idzie im jak po grudzie. Z drugiej strony obawiam się, że zawdzięczają to w pewnym stopniu sami sobie, też kadrom, jakie dobrali, które reprezentują ich w rządzie. Natomiast to są ich sprawy. Ja ten rząd oceniam negatywnie. Pani mi zadaje pytania tak jak bym znał tam na wylot ich wewnętrzne stosunki. Tak nie jest. Ja patrzę na to z zewnątrz. Myślę, że podobnie jak pani redaktor. Oczywiście spotykamy się w Sejmie, rozmawiamy, ale nie o tym, co się dzieje w koalicji. My rozmawiamy o porządku obrad, rozmawiamy o organizacji samego Sejmu.
Bosak o Mentzenie, zgoda z Mentzenem. Krzysztof Bosak przyznał, że w pełni zgadza się ze Sławomirem Mentzenem w ocenie działań Jarosława Kaczyńskiego po wyborach. Obaj liderzy Konfederacji są zgodni, że PiS próbował instrumentalnie wykorzystać Konfederację jako narzędzie do utrzymania władzy. Ta Bosak podkreślił, że Kaczyński nie oferował realnej współpracy programowej, lecz jedynie próbował przeciągnąć posłów Konfederacji, licząc na ich wsparcie w kluczowych głosowaniach. To była gra na czas i próba wciągnięcia nas w ich polityczne bagno, bez poszanowania naszych postulatów, mówił Bosak. Dodał, że Konfederacja pozostaje niezależną siłą i nie pozwoli się rozgrywać ani PiSowi, ani Platformie.
Dobrze, no to zapytam Ściśle tutaj o Konfederację, bo ostatnio Sławomir Mentzen mm, mówił, że tak, że Prawo i Sprawiedliwość potrzebuje Konfederacji, a nie Konfederacja Prawa i Sprawiedliwości. Skrytykował też deklarację polską, też w mocnych słowach o Jarosławie Kaczyńskim, prezesie Prawa i Sprawiedliwości się wypowiadał. Więc moje pytanie, czy pan tutaj się zgadza ze Sławomirem Mentzenem?
Tak. Tak, ja uważam, że ta, ja w ogóle uważam, że ta dyskusja jest jałowa. Jeżeli chce się z kimś wspólnie opublikować jakiś dokument, to się w, w polityce prawidłowo takie rzeczy, jeżeli chodzi faktycznie o to, żeby coś tam wspólnie podpisać, opublikować, to się strony kontaktują ze sobą, oczywiście nie przez media, powołują wspólny komitet redakcyjny, pracują nad treścią, co do której się zgadzają, po czym robią jakieś eleganckie wydarzenie, na którym ogłaszają jakiś dokument, który coś zwiastuje i zaczyna w pewien sposób organizować myślenie polityczne ludzi, którzy z danymi liderami się identyfikują. Tutaj żadna z tych rzeczy nie miała miejsca. My się o tym dowiedzieliśmy z mediów, widać, że to jest skonstruowane głównie w celach pewnych propagandowych i tak też na to reagujemy. No, jakby jeżeli ktoś się spodziewał z naszej strony, że będziemy jak takie pieski merdać ogonkami i się cieszyć, bo Jarosław Kaczyński opublikował parę punktów, no to, to nie my.
Jasne, ale przedstawiane to jest trochę jako taki konflikt, wojna, że tutaj mocne słowa lecą.
Nie, to dziennikarze doszukują się sensacji. Moim zdaniem należy się skupić na merytorycznej stronie polityki, na tym, co się rzeczywiście dzieje. Na przykład mamy zalane Żuławy, yy, mamy zaniedbane inwestycje w infrastrukturę odpowiadającą za gospodarkę wodną. W tej sprawie w piątek w Ministerstwie Infrastruktury interweniowałem, nasi posłowie działacze dzisiaj na komisji w tej sprawie zabierali głos. Yy, Mamy sprawy związane z bezpieczeństwem, z obronnością, z kupowaniem dronów, systemów antydronowych, niedofinansowanym wywiadem, nierozliczonymi aferami poprzedniego rządu, nowymi aferami tego rządu. Ja bym wolał się tym zajmować, bo to są rzeczy, które mają przełożenie na jakość funkcjonowania naszego państwa.
Oczywiście. A czyli, czyli tutaj po tej prawej...
O spekulacjach dotyczących rządu z Tuskiem Bosak odciął się od jakichkolwiek sugestii współpracy z Donaldem Tuskiem i jego ugrupowaniem. Zapewnił, że Konfederacja pozostaje formacją opozycyjną wobec zarówno PiS, jak i P O i nie bierze udziału w żadnych zakulisowych negocjacjach koalicyjnych.
Ale to, to mimo wszystko zapytam, bo pierwszy punkt tej deklaracji polskiej to jest nie dla koalicji z Tuskiem i jego ludźmi.
Ach, jednak.
Ja wiem, że on jest różnie interpretowany, więc ja zapytam, czy bylibyście w stanie utworzyć rząd z Platformą Obywatelską? Czy na takie pytanie jest pan w stanie w ogóle odpowiedzieć?
Nie trwają obecnie żadne rozmowy koalicyjne, więc odmawiam spekulowania na ten temat. Czas na spekulowanie o kolejnych rządach będzie po następnych wyborach.
No dobrze, więc pytanie o, o też o rekonstrukcję rządu. Myślę, że też ważny temat, bo nowy minister sprawiedliwości już przedstawił tutaj swoje plany, już zaczął pracę, można powiedzieć, bo zawiesił, na początku powiedział, że odwołał, a tak naprawdę zawiesił prezesów i wiceprezesów sądów. I tutaj moje pytanie, jak pan patrzy na ten taki początek urzędowania tego ministra sprawiedliwości?
Taka rewolucja kadrowa, nic dobrego moim zdaniem z tego nie będzie. Nic dobrego z tego nie będzie, natomiast
Bo on mówi, że potrzebuje swoich współpracowników, że musi dobierać swoich ludzi.
to, to jest takie, no okej. Okay. W pierwsze dwa dni już ich dobrał, tak, że tamtych wyrzucił. Jak ktoś robi takie masowe rewolucje kadrowe dwa dni po objęciu urzędu, to bardzo rzadko jest to znak tego, że był, że, że rzeczywiście chodzi o, o ludzi, o instytucje, bardziej chodzi o show polityczne. Wydaje mi się, że było zapotrzebowanie w rządzie na to, żeby zrobić show, pokazać twardość. Natomiast no, mnie to osobiście martwi. Ja uważam, że my potrzebujemy w tych sprawach wymiaru sprawiedliwości uspokojenia nastrojów. My w Konfederacji postulujemy ideę tak zwanego resetu konstytucyjnego, czyli zamknięcia sporu o praworządność przez przyjęcie poprawek do konstytucji i odejście od tego kwestionowania siebie nawzajem.
Bo też powiedział to minister, minister sprawiedliwości, priorytetem będzie przywrócenie praworządności. On podkreśla cały czas, że tej praworządności w tym momencie nie ma, że trzeba się jeszcze zająć tak zwanymi neosędziami, jak to mówi.
Mhm.
Jak to pan odbiera? Że żyjemy, jak rozumiem, w państwie niepraworządnym w tym momencie.
Stanu idealnej praworządności to nigdy nie ma i nie będzie. Zawsze są jakieś problemy. Natomiast ja rozumiem, że to stwierdzenie ma oznaczać, że panuje kryzys.
Kryzys wymiaru sprawiedliwości. Wypowiadając się o stanie sądownictwa, Bosak stwierdził, że Polska znajduje się w głębokim kryzysie wymiaru sprawiedliwości, którego nie rozwiążą ani rządy PiS, ani P O. Konieczne są jego zdaniem głębokie, systemowe reformy, a nie tylko zmiany kadrowe.
Ja myślę, że tak, częściowo mamy kryzys wymiaru sprawiedliwości. On jest zawiniony także przez partię, z nominacji której pan Żurek przyjął stanowisko w rządzie, czyli przez Platformę, między innymi w wyniku bezprawnego przejmowania władzy w prokuraturze, w wyniku odmawiania nominowania nowych sędziów do Trybunału Konstytucyjnego, co jest sprzeczne z konstytucją, w wyniku kwestionowania statusu powołanych sędziów, nazywając ich tak zwanymi neosędziami, co jest w mojej ocenie sprzeczne z konstytucją, do czego nie ma podstaw w żadnych wyrokach międzynarodowych sądów czy trybunałów, na które rzekomo się powołują. Także uważam, że mamy pewien kryzys. Oczywiście jest też problem z legitymacją czy prawidłowością działania Krajowej Rady Sądownictwa. Natomiast moim zdaniem część tych kryzysów jest sztucznie kreowana. Na przykład cały ten kryzys, tak zwany kryzys, czy, czy problem z neosędziami, czyli z kwestionowaniem prawidłowości powołania sędziów, on jest sztucznie wykreowany. Gdy, jakby, jak rozwiązać problem z neosędziami? Uznać ich za sędziów. I już rozwiązane. Nie, nie trzeba nawet żadnej...
No ale Waldemar Żurek wychodzi i mówi co innego. Mówi, że to są pełniące obowiązki sędziego.
Nie trze- No to jest, to jest anarchizowanie życia państwowego. Uważam, że minister sprawiedliwości, wchodząc w tę retorykę, anarchizuje życie państwowe.
Czyli minister sprawiedliwości anarchizuje życie państwowe. No to, no to, ale rozumiem, że wchodzi, bo o tym rozmawiamy.
Wchodząc w tę retorykę. No, no wszedł, no tak.
Więc no to bardzo źle się zaczęło w takim razie.
Dlatego został powołany. Zaczęło się dokładnie tak, jak oczekiwał tego Donald Tusk.
A jak rozumiem, czyli Donald Tusk oczekuje czego w takim razie?
Konfliktu, chaosu, walki.
I ten konflikt będzie się tak nasilał teraz nam cały czas?
No, to, moim zdaniem to, to, to będzie tak, że przed mediami, przed społeczeństwem będzie odgrywany spektakl, że jest bardzo intensywnie, natomiast na poziomie operacyjnym im będzie jednak zależało, żeby sądy pracowały.
Walka?
Więc to będzie takie coś pomiędzy. Mydlenie oczu, że jest wielka wojna i jednocześnie, no przecież widzimy, że był operacyjny kompromis z prezydentem Dudą kończącym swoją kadencję i zostali powołani sędziowie, asesorzy, gdzie była potrzebna kontrasygnata premiera. Więc to jest taka gra pozorów, tak? Premier chce sprawiać wrażenie twardego, walczącego z tymi klikami tam, prawda, zainstalowanymi przez PiS ministra Ziobra, a w rzeczywistości potrzebuje jednak, no, żeby te sądy pracowały, bo nie chce niezadowolenia społecznego, że terminy jeszcze będą dwa razy dłuższe niż za poprzedniej władzy. Więc moim zdaniem tutaj mamy do czynienia trochę z konfliktem, trochę z grą pozorów. Um, tak naprawdę to są takie igrzyska. To są takie igrzyska, które politycy próbują dos-, dos-, do-, dostarczać nam, Polakom.
A to moje pytanie w takim razie, czy to się wpisuje w te igrzyska, czy nie? Bo też powstały dwa superresorty, superresort gospodarki, energetyki, no ale takie były zapowiedzi.
To jest nieprawda, od razu mówię.
No i rozumiem, że ci ministrowie, Miłosz Motyka, no przecież został powołany na tego ministra do spraw energetyki.
To jest, to jest retoryka nieprawdziwa. No to
I chciałam właśnie zapytać, co pan sądzi o tym pomyśle całym. To o co tutaj chodzi, jak to jest nieprawdziwe?
próba stworzenia pozoru jakiejś zmiany. W rzeczywistości Miłosz Motyka jako minister <clears throat> nie ma pełnych kompetencji. Energetyka nadal jest podzielona pomiędzy parę ministerstw, w szczególności Ministerstwo Klimatu i Środowiska, gdzie pozostały kwestie związane z odnawialnymi źródłami energii, z wdrażaniem polityki klimatycznej, która bardzo mocno zahacza o energetykę, z negocjowaniem tych rzeczy z Unią. Um, kwestie z negocjacjami unijnymi poszły też do M S Z-u. Mamy ciągle strategiczne spółki Skarbu Państwa pod um, Ministerstwem Aktywów Państwowych. Dodatkowo niektóre rzeczy są bezpośrednio pod premierem. <clears throat> Tak naprawdę Miłosz Motyka dostał te tak zwane departamenty merytoryczne, które niekoniecznie wykonawczo, mm, może sobie tam jakąś strategię napisać, opublikować ją, ale to, to jakby z taką twardą władzą to nie ma dużo wspólnego.
Czyli, czyli Miłosz Motyka, jak rozumiem, tam nie ma żadnej siły sprawczej?
Jakąś ma.
Jakąś ma, ale mało istotną?
Jakąś, ale yy, po prostu władza w obszarze energetyki, tak jak była podzielona, tak nadal jest podzielona.
Tak to brzmi troszeczkę.
Uważam, że samo...
To po co takie zmiany, takie pozorne zmiany w takim razie?
Może po to, żebyśmy o tym dyskutowali, a nie dyskutowali o innych sprawach. No, odwracanie uwagi społeczeństwa. Trzy czwarte polityki demokratycznej to odwracanie uwagi społeczeństwa, kierowanie jej na rzeczy nieistotne, po to, żeby nie było widać zaniedbań, braku sukcesów w rzeczach istotnych.
To jakie jest największe zaniedbanie?
Na przykład w rzeczach istotnych rząd kłamał w trakcie kampanii wyborczej, że nie ma już Zielonego Ładu, że polityka klimatyczna, że będzie rewidowana.
Ale niektórzy dalej to podtrzymują.
To były kłamstwa.
I żebyśmy nie, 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 nie demaskowali tych kłamstw, serwuje nam się jakąś nową opowieść, tak? Te, wtedy się serwowało, że nie ma Zielonego Ładu, jest, jest ten, później było o granicach, że są twarde kontrole, to nieprawda była. Teraz, że super resort, to też nieprawda. I tak na każdy tydzień są nowe jakieś kłamstwa, manipulacje, jakieś takie narracje. Specjaliści od polityki nazywają to, pani pewnie zna ten termin, spiny. Czyli tak jak się z języka angielskiego, to jest tak jak się bierze bączek i puszcza, to, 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 to trochę chodzi.
Tak. Ale trzeba przyznać, że również politycy z tego środowiska koalicji rządzącej zaczynają krytykować premiera. Joanna Mucha z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt powiedziała: mam coraz głębsze przekonanie, że premier nie da rady. Niemieckie media Der Spiegel, premier najwyraźniej poniósł porażkę, wydaje się bezsilny. No, tych komentarzy takich jest dużo. To pana zaskakuje czy nie?
Nie no, po przegranych wyborach prezydenckich to są dość oczywiste komentarze. Ja myślę, że oni i tak są wszyscy dość powściągliwi. Tak naprawdę, gdyby tam było dużo energii politycznej i prawdziwego przywództwa, to powinni zmienić premiera na kogoś już prawie połowa kadencji. Sondaże są słabe. Natomiast no, wyraźnie nie mają na kogo. Wyraźnie nie mają na kogo. Moim zdaniem te spekulacje, że Radosław Sikorski zastąpi Donalda Tuska, one nie są moim zdaniem poważne i jakby bardzo się zdziwię, jeśli coś takiego nastąpi. Moim zdaniem po prostu nie mają na kogo.
O Radosławie Sikorskim Bosak zauważył, że Radosław Sikorski może i zaczynał jako polityk prawicowy, ale dziś znajduje się wyraźnie po stronie centrolewicy. Ocenił to jako przykład ewolucji ideowej oderwanej od pierwotnych wartości, które niegdyś reprezentował.
Tam nie ma zbyt wielu silnych postaci.
No ale Radosław Sikorski przedstawia siebie, tak mówią przynajmniej, jako takiego polityka troszkę prawie prawicowego. Co pan na to? Bo pan jest politykiem prawicowym, no trzeba tak przyznać.
Nie, nie, no to Radosław Sikorski może zaczynał wiele, wiele, wiele dekad temu gdzieś na prawicy umiarkowanej, natomiast obecnie głosi postulaty i hasła no, idące w kierunku takiej, powiedziałbym, centrolewicy niestety.
O podniesieniu kwoty wolnej od podatku. W kontekście polityki podatkowej Bosak poparł postulat podniesienia kwoty wolnej od podatku. Zastrzegł jednak, że taka zmiana musi iść w parze z redukcją wydatków publicznych i ograniczeniem biurokracji, aby nie obciążać dodatkowo budżetu państwa.
Podniesienie kwoty wolnej od podatku to jedna, jedna z takich sztandarowych obietnic tego rządu.
Mhm.
Na sto dni wśród stu konkretów było to podniesienie kwoty wolnej od podatku. No i co? Teraz słyszymy, premier mówi, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym nie.
Widziałem, że poseł Michał Szczerba mówił, że to nieodpowiedzialne w ogóle i że nie, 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 prezydent nie powinien takiej ustawy zgłaszać. No widać, jak to się zmienia, tak? Najgorsze, jeszcze raz to podkreślę, najgorsze jest to, że społeczeństwo to toleruje. Że można na jedną sprawę zmienić zdanie parę razy w ciągu niecałych dwóch lat.
Tacy politycy nie tracą poparcia.
Bo może mówią nagle, że właśnie nie ma tych pieniędzy, że są inne priorytety, że no trzeba poczekać.
Tylko że obiektywnie te wszystkie dane mieliśmy już w kampanii dwudziestego trzeciego roku. To wszystko było wiadomo.
Czyli to tak z premedytacją takie oszustwo w takim razie?
Tak, niestety.
A teraz to, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym też nie, no ale może chwilę po tym to się wydarzy, to też yy, niewiarygodne.
Ta koalicja tego nie zrobi. Moim zdaniem to jest dość oczywiste.
A z jakiego powodu nie zrobią?
Po pierwsze dlatego, że ma zupełnie inne priorytety niż oddawanie ludziom ich własnych pieniędzy. Po drugie dlatego, że ma lewicę na pokładzie. Lewica nie chce żadnych obniżek podatkowych, bo dla nich to jest sprzeczne z ich programem. Lewica chce wyższych podatków, szczególnie dla tych, którzy coś więcej zarabiają. Następnie obiektywnie sytuacja budżetowa jest trudna, to jest fakt.
Najwyższy deficyt w historii tak naprawdę.
I pytanie jeszcze, ile można jechać na takim silnym zadłużaniu. Jest duża grupa tak zwanych progresywnych ekonomistów, przestrzegam przed tym towarzystwem, którzy uważają, że zadłużanie może być prorozwojowe. Tak na marginesie premier Morawiecki był pod ich silnym wpływem i też mocno poszedł w zadłużanie, tworzenie długu pozabudżetowego. Ja nie kwestionuję tego, że są współcześnie bardziej niż kiedykolwiek w historii rozwinięte możliwości zadłużania, natomiast uważam, że nie jest tak, że to nie ma kosztów. Zawsze to ma koszty. One są odłożone w czasie, one czasem są niefinansowe, ale polityczne. Natomiast te koszty są i mogę panią redaktor zapewnić, że politycy wysokiego szczebla, choć tego nie przyznają w mediach, zdają sobie sprawę z tych kosztów. Natomiast ta pokusa, żeby wystąpić w roli świętego Mikołaja przed społeczeństwem, żeby dostarczyć społeczeństwu dwa, trzy lata wcześniej coś, zanim zrobią to następcy, ta pokusa jest gigantyczna. I dlatego mamy to, co mamy, czyli zadłużenie najwyższe w historii.
Konfederacja ma jakiś pomysł, jak z takiego kryzysu wyjść, który mamy teraz? No bo trzeba to nazwać kryzysem. Najwyższy deficyt, zadłużenie.
No, odrzucić przede wszystkim takie populistyczne myślenie, że obowiązkiem polityków jest nieustannie ogłaszać nowe programy i coś społeczeństwu rozdawać. Jeżeli my będziemy tkwić w tej pułapce i będziemy konkurować ze sobą na to, kto więcej rozda, a nie kto uchwyci kontrolę nad nieustannym wzrostem wydatków budżetowych. Znaczy, no po prostu najpierw musi być dobra doktryna. I moim zdaniem doktryna dobra to jest taka, że sektor prywatny ma rosnąć, a państwo ma mieć pewne funkcje, je dobrze obsłużyć, ale nie jakby nie może być tak, że my stymulujemy, doktryna stymulowania rozwoju gospodarczego nieustannie wydatkami publicznymi. Ja znając naukę ekonomii nie kwestionuję tego, że w niektórych sytuacjach wydatki publiczne mogą odegrać rolę stymulacyjną, ale jeżeli się z tego robi prawidłowość i co więcej uważa się, że to będzie stale rosnąć, to to jest chore. I po prostu potrzebujemy spopularyzować w społeczeństwie myślenie przeciwne. I chcę to podkreślić. To nie musi być myślenie liberalne, bo zaraz ktoś mnie oskarży, to jest taki czysty liberalizm i to już jest passé i teraz są inne czasy. Nie, nie o to chodzi. Mm, natomiast chodzi o to, żebyśmy nie wpadli w taką pułapkę lewicowości, lewicowej polityki gospodarczej.
Bo to prowadzi do jednej rzeczy, mianowicie z czasem społeczeństwo i gospodarka prywatna i sektor prywatny staje się po prostu przybudówką do administracji państwowej. My już częściowo w tej sytuacji jesteśmy. Proszę porozmawiać z przedsiębiorcami, proszę porozmawiać z naukowcami, proszę porozmawiać z tymi wszystkimi tak zwanymi beneficjentami tych różnych grantów, niegrantów, programów. Proszę zobaczyć w tej chwili nową perspektywę unijną, która została ogłoszona, gdzie ma być zreplikowana ta metoda zarządzania przez cele, jak było w K P O, kamienie milowe, kontrole, warunkowanie funduszy, yy, zatwierdzanie programów.
Tak, ale właśnie jak pan patrzy też na ten unijny budżet?
Czy my tego chcemy? To, yy, to nie ma nic wspólnego z wolnością.
No właśnie.
Dzięki za obejrzenie tej analizy politycznej. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi komentarzami i gorącymi wydarzeniami ze świata polityki, koniecznie zostaw subskrypcję, kliknij dzwoneczek i bądź z nami na stałe.